Tak pracuje redakcja radia R D N Małopolska. Właśnie trwają przygotowania do zmian, bo już od poniedziałku startuje nowa ramówka tej rozgłośni, a wraz z nią kilkanaście nowych programów.
W dużej mierze nowa ramówka jest odpowiedzią na zapotrzebowanie słuchaczy w różnych grupach wiekowych. Młodzi ludzie, uzdolnieni artyści bardzo chcieli, aby ich projekty muzyczne zwłaszcza pojawiły się na antenie radia i generalnie w mediach. Stąd pomysł na demogram, czyli audycję, która będzie promować debiutantów. Starsi ludzie potrzebowali muzyki ludowej, która też jest bardzo popularna, zwłaszcza na terenie Sądecczyzny, ale lista przebojów muzyki ludowej, tak zwana folkowa lista, obejmować będzie także Podkarpacie. No jesteśmy radiem katolickim, więc programy ewangelizacyjne, zwłaszcza w roku wiary, są bardzo wskazane, potrzebne, stąd też zapotrzebowanie słuchaczy na pytania, które dręczą ludzi, czyli będą to pytania zadawane egzorcystom diecezjalnym, oni będą na te pytania odpowiadać. Będzie też sporo rozbudowany serwis informacyjny, informacje sportowe też, które pojawią się w serwisach.
Demogram to program dla młodych i nieznanych muzyków i zespołów prowadzony przez Rafała Huszno. Jak twierdzi, to dla nich prawdziwa szansa na to, by wyszli z cienia.
Cały ten program Demogram będzie w formie listy przebojów. To nie będą przeboje, ja tego nie traktuję jako przeboje, ale to będzie lista, na którą rówieśnicy tych zespołów, rodziny, ci, którzy będą zainteresowani tym programem, będą mogli głosować, będą mogli wybierać swoje najlepsze piosenki i czołówka tych wszystkich zespołów będzie występować cyklicznie co miesiąc w Tarnowskim Centrum Kultury w ramach koncertów Kultura B.
Radio to coś przede wszystkim dla duszy, ale będzie i dla ciała. Dwa w jednym, czyli muzyczne spaghetti, audycja prowadzona przez Włocha Rafaela Esposto i jego żonę. Będzie tam włoska muzyka i, uwaga, włoska kuchnia.
Jeden przepis co tygodnie będzie, że ja mówię tak, jak się, się gotuje od początku. Produkty ja się staram zawsze robić tak, że ten, ten, ta, ta specjalitet można robić niedrogo, że jest niedrogo i, i każdy może robić. Musi tylko kupić oliwę extra vergine i, i to jest baza i potem resztę ja mówię powoli, jak się, jak się robi.
W lasach grzybobranie, w sadach owocobranie, a w radiu audycjobranie, jesienny wysyp nowych programów. To hasło reklamowe nowej ramówki.
Mamy nadzieję, że tych słuchaczy będzie przybywać, zwłaszcza ludzie młodzi będą słuchać radia, będą mieli szansę siebie usłyszeć, czy też swoich znajomych.
Naszym kolegom z redakcji i partnerowi medialnemu Radiu R D N Małopolska życzymy udanego debiutu w nowej odsłonie i coraz wyższych słupków słuchalności. Julita Majewska, Tarwizja.